W tej gównianej grze. W gównianej. Pierwsza skrzyneczka, nic nie ma. W gównianej, przypominam. Gra być gówniana. Teraz to nic nie ma. Nie ma, tak jak mówiłem. Teraz powinna być szóstka. Jest szóstka, czyli coś jest. No jakieś gówno, widzowie.
Rysza, znowu tej zielony.
I widzowie, tak jak mówiłem, gówno. Kolejna skrzynka.
Co jest nie tak z tymi zielonymi spodniami?
Nie ma nic gorszego niż gówno, widzowie.
Słucham.
A więc no widzowie, mamy gówniane postacie. To jest trzecia ataka, mi się nad tym gównem nie chce grać. Mam jedną misję dokończyć to i to zrobimy. Nie dzisiaj, a więc na raz nara.